Tak jak mówiłem, wyłączyła mi się za wcześnie kamera i muszę robić drugą część od razu, bo mi się wyłączyła niestety kamera. Ja co mówiłem, że to jest możliwe bardzo. Czyli napiszę tutaj ty. Dobra, tutaj, czekaj, ty. Czekaj, ty. Tutaj. Tutaj napiszę tutaj, nie. D. D. O, jest. Zielono moją ulubioną. <gasps> Będzie się idealnie stopiać z tobą. Poczekajcie. Czekajcie. Tak się nie da. Chyba. Czekajcie jeszcze. Słuchajcie, miałem taką świetną, taki świetny pomysł na skrytki. Ale ja mam lepszy pomysł. Patrzcie. Teraz on tego nie zauważy pewnie. To będzie patrz. A ja tam będę niszczył. Tutaj spadał. W kolejnym odcinku zrobimy oczywiście tam rzeczy. Więc papa, trzymajcie się.